Ej, słuchaj doma, bo zastanawia mnie jedna rzecz i nie pójdę spać dzisiejszej nocy, dopóki jej nie sprawdzimy. Jak sprawdzaliśmy dom, to pamiętasz, że było jedno miejsce, którego w sumie nie sprawdziliśmy?
No. Mhm. Nie do końca, musisz mi powiedzieć.
Dobra, więc generalnie widzowie, jesteśmy w Grecji, ogólnie rzecz biorąc przyjechaliśmy tutaj, bo zostaliśmy zmuszeni. Także musieliśmy wyjeżdżać z Polski i znajdujemy się teraz w Grecji w takiej oto willi. Podczas oglądania domu było jedno miejsce, którego nie sprawdziliśmy. Jest to tunel jakby w łazience tam u chłopaków, pamiętasz?
A to, tak.
Nie, nikt tam nie wchodził, otwieraliśmy na chwilę i okazało się, że tam są jakieś tunele, w sensie kamienie i tak dalej.
Mhm.
Zresztą chodźcie z nami, pokażę wam, o co chodzi, bo dzisiaj wchodzimy i sprawdzamy, co tam się znajduje i to jest nasz cel.
Idziemy. Nice, zarąbiście.
Tam może być coś, tam to nie jest nic fajnego, tam może się okazać, że jest coś mega dziwnego. Ej, obczajcie to miejsce! Nie byliśmy tam jeszcze, ale patrzcie na to. Coś tam jest generalnie, widać, że jakieś tunele czy coś w tym stylu. Nie wiem, czy ja tam chcę wchodzić, szczerze mówiąc.
Ja mam klaustrofobię, więc ty musisz wejść.
Widzowie, jeżeli zostawicie dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym odcinkiem, to zostajemy tam na dwadzieścia cztery godziny. W każdym razie ja tam wchodzę.
No.
Idziesz ze mną czy nie?
Nie, wchodź sam.
Serio?
Serio, serio.
Wchodzimy. O kurde, co jest grane? Co to za miejsce? Kurde, boję się troszeczkę, bo wiecie, w Grecji generalnie jest dużo węży, dużo pająków i różnych dziwnych rzeczy, także troszkę się boję, że jakąś czarną wdowę albo skorpiona tu spotkamy. Czekajcie, tu jest jakby, to tyle? W sensie, to są te tunele, tutaj metr na metr i tyle, nie? No nic tu nie ma totalnie. Nie wiem, jakaś kartka, śmieci same.
Tu jest jakiś roczny zapas dywanów.
Tak, bez kitu. Co to jest? Co to jest?
Boże, ktoś zostawił coś takiego w tunelach?
O co biega? Czemu coś takiego jest w naszym domu? Przecież to jest hotel. Takie coś znajdujemy.
I to jeszcze w takim miejscu.
To jest jak ta, wiesz, taka zakonnica, nie? Z tych strasznych filmów horrorów.
Tak. No ja od razu poznałam, bo ja oglądałam coś podobnego kiedyś w telewizji.
No ona z obecności, czy coś takiego.
Mega
Wychodzę stąd, czekaj, chodź.
Ej, pokażmy to może chłopakom. W sumie to jest...
Myślisz?
No, oczywiście to było w pokoju Wiktora i Igora.
Nie uwierzą nam. Serio nam nie uwierzą. Dobra.
No nie wiem. Dobra, powiemy im po prostu.
No, chodźmy. Let's go.
Chłopaki, zgadnijcie, kim jestem.
Eee, Wojciech, Wojciech Szczęsny.
Sobą!
E, nie.
Krablej, Krablej.
Chłopaki, mam coś do powiedzenia generalnie.
Co?
Bo wiecie, jest taki tunel tam w łazience waszej.
A to jest mały pokój, to jest mały pokój, to nie jest tunel.
Jaki tunel?
Wiem, wiem, wiem.
No nie jest, to jest mały pokój.
James Bond.
A tam Paweł nie śpi? Dobrze.
Jak James Bond? Nie ma tak... Dobra, nieważne.
Ja mam już sto punktów!
Obcza... Obczajcie, co się dzieje i co tam znalazłem.
Nie, Zipek, wiesz jak ja nie lubię tak...
To jest z tego Chłopaki, wiecie co to jest?
Horroru! Wiesz jak ja nie znoszę takich rzeczy.
No wiem, ale ja tego nie zrobiłem, stary. Czemu, czemu do mnie...
No i popsułeś całe kalambury, no!
Ej, widzieliście to?
To wygląda coś, jakby Paweł tutaj zostawił.
To było w tym tunelu, normalnie leżało w tunelu.
Tak.
O!
To leżało w tunelu, a obok leżało...
Kości jakieś pewnie.
Nie, nic nie leżało więcej, to było wszystko, co tam było.
Dobra.
Dobra, Zipek, napij się
Chłopaki, serio mówię.
Ej, nie, dobra, to jest normalna sytuacja.
tego, na...
No jest, w sensie, co? Nie jest normalna sytuacja.
W sensie, da, nie da się to wyjaśnić,
Napij się tego.
No.
stary. Jakieś dziecko tutaj przyjechało i, nie wiem, sobie wydrukowało, bo lubi horrory i chciało przestraszyć rodziców.
Poważnie.
To, no to jest Airbnb chata, dużo osób się przewija.
Chłopaki. To let's go.
Zipek, nie, nie wierzymy ci, nic takiego.
Serio?
Nie, nie
Stary,
Dobra, to dawajcie
wierzymy ci.
w tej
to.
Dobra, Piotrek.
chacie co tydzień jest ktoś inny.
Stary, znajdź jakikolwiek dowód, co jest
Ważniejsze niż jakieś wydrukowane zdjęcie.
Dobra, jeżeli wy nie wierzycie, daj mi to. Skoro mi nie wierzycie, to zostawiam to tutaj, tak?
No.
Nie no, zabierz to!
Może być? No nie, zostaję tutaj.
A co ci to przeszkadza?
Dobra, zostaw tu. Chłopaki, kim jestem teraz?
Zakonnicą star straszą spod y, tunelu Zipka, nie?
Tak! Tak, to ludzie.
Skąd zgadłeś? Nie no, twoim starym.
O.
Stary, przewaliłeś. Już nie mówić o tym już!
Dobra, dobra, chodź, spadamy stąd. Dobra, chłopaki, jak myślicie, gdzie możemy jechać w następne miejsce?
Ej, czemu ta góra wygląda jak Jackie Chan?
Jak się chciałem?
Eee, nie wiem.
No tak, ta góra tak wygląda.
Ej, faktycznie trochę tak wygląda.
Ej, na plażę w końcu jedźmy, jeszcze nie byliśmy na
Troszkę.
To jest góra Rushmore.
plaży.
Dobra, jest Falasarna, Balos i...
Nie mam pojęcia, ale przestaję chcieć tutaj spać, chłopaki.
Może przeciąg?
Czekajcie, czy tam łazienka nie była otwarta? Co to kurna było?
O kurna. Też to widziałem.
Ej! Ej! Co jest grane? Czemu drzwi się otworzyły? Ej!
Ej, dobra, ktoś jest na chacie, nie? Ktoś jest na chacie.
Coś jest... Muzyka, tu nie ma nikogo.
Jest tam ktoś?
Ej, nie wychodź, stary, może lepiej.
Nie. Ej, albo jest w chacie właśnie tam, nie?
Kiblu? Ej, wierzę.
Wjeżdżaj, wjeżdżaj, wjeżdżaj.
Serio?
I co, jest tu ktoś? Ej, chłopaki!
Ej!
Co, co się stało?
Co jest grane? To lodówka się otworzyła!
Co?
Ej, to...
Jak się jest zamknięta?
Ej, mamy nawiedzony dom, chłopaki.
Nie, no jest dziwnie w tej chacie.
Co się odwala? Ej, to było mega...
A co z tym zdjęciem tej zakonnicy?
Ej, dobra, trzeba zamknąć cały dom.
Dobra.
Ja zamykam tam te drzwi na klucz.
Ale co to było? Wy jesteście w stanie to jakoś wyjaśnić w ogóle?
Słuchajcie, odkąd tutaj to stoi, zaczynają się dziać dziwne rzeczy, a więc musimy się tego pozbyć, więc
Tak, ja...
Mówiłem wam!
wywalamy to.
Ale stary, nie, dawaj poza drzwi.
Poza drzwi? Dobra, dobra.
Ale to jest tylko kartka, chłopaki!
Stary, dopiero zamknąłem.
Kartka, tylko kartka, teraz kartka, teraz straszna zakonnica.
Bez przesady.
Zamknijcie okno, ja to wywalę.
Straszne rzeczy tu są od początku, a ta kartka nic nie zmieniła.
Chłopaki, idę to wywalić, zamknijcie drzwi na górze.
Ej, Zipek, przede wszystkim, co ty robiłeś w środku tego pokoju?
No, chciałem wejść, zobaczyć, bo mnie creepował, stary.
Właśnie.
Ej, nagle Zipek wchodzi do jakiegoś pokoju, zaczynają dziać się dziwne rzeczy, wszystko jakby...
Coś tak.
W sensie, jak miałbym to
Gdzie są jakieś...
No...
zrobić?
Czekaj, masz tutaj jakieś te żyłki?
No, stary.
Co? Stary, o co wam chodzi? Wcześniej mi nie wierzyliście, że ta zakonnica jest na serio, że nie ja...
Nie ustawiłeś tego jakoś?
Nie, stary, no jak?
Ej, nie, no nic tutaj nie ma faktycznie. Tu nie ma.
Jak miałem to zrobić?
A lodówka, może tu jest coś.
Nie jestem jakiś... Dobra.
Nie no, normalne. Ej, ktoś puka w drzwi.
I co?
Dobra, stary, no wywaliłem to ze skarpy.
A to ty pukałeś w okno?
Nie, ja byłem tam, czekaj.
Co? Czyli to też nie był Wiktor? Widzicie? Widzicie? Byłem tu z wami, sprawdzaliśmy w tym czasie rzeczy.
Ej.
Co?
Wiktor ma dwadzieścia sześć stopni.
Drzwi są zamknięte?
Chłopaki, co wy robicie w takiej chwili? Ja mam dosyć, serio. O co wam chodzi?
Nie wiem, stary, ale... Ej, wszystko w chacie jest jakieś zimne, stary, teraz.
Tak, jest wszystko.
Serio?
Patrz! Był wcześniejsza temperatura trzydzieści jeden stopni. Teraz spadła do dwudziestu siedmiu i dwóch i cały czas... Patrz, dwadzieścia pięć!
dwadzieścia pięć.
Cały czas spada, stary, jak mierzy te obiekty. Na bieżąco temperatura spada w tej chacie, stary.
Gdzie one są?
Czujecie, jak się robi zimno?
Ej, sprawdźmy, czy ta moc nieczysta, co niby tutaj, co niby tutaj jest, się odezwie, nie?
No.
Także Zipek, szykuj żyłkę, nie?
On dalej mi nie wierzy?
Dobra, ja tutaj testuję, czy to jest.
Ogólnie.
O, Igor!
O kurcze!
Igor, niestety, no.
Na ciebie popadło, chyba ty pierwszy zginiesz. Dobra, ja stąd idę, nie? Kurde, doma, co jest grane? O co chodzi? Oni mi w ogóle...
Nie wiem, ja mam wrażenie, że oni nam nie wierzą.
Tak, no bez kitu, zamknij drzwi. Co to za ziomki w ogóle, że oni tak sobie jaja robią i w ogóle nie podchodzą na serio? Ja mówię totalnie, totalnie na serio. Mam tego dosyć. I zamykamy się w pokoju, mamy to gdzieś.
Piotrek, Piotrek, Piotrek!
Nie chce mi się tego słuchać.
Spójrz tu!
Co? Co to tutaj robi? Chłopaki! Czekaj, dobra, dawaj, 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 idziemy do nich.
Oni to podłożyli, kurde, czy co?
Nie ma szans.
Wiktor miał to zwalić
Chłopaki.
Co się stało?
ze skarpy, co jest?
Przed chwilą poszedłem na górę, nie?
No.
Wyrzuciłeś kartkę?
No, stary, jest tam na skarpie. Ale to jest...
Mordo, ale ogólnie ktoś tutaj był.
Co?
Se no, serio ci mówię.
Stary, obczaj to! Wiktor to wywalił!
Co?
To było na moim łóżku!
Co jest? Co to znowu tu robi? A to jest ta sama czy inna?
No, ta sama, dokładnie ta sama. Patrz!
Ale jest nawet tak samo pogięta.
Ej, dobra, pytanie. Ty nie wkręcasz teraz?
Czekaj sekundę, pokaż mi to.
No nie wkręc, przecież ty sam wyrzucałeś to, to nie ja wyrzucałem.
Ale stary, to nie jest druga jakaś taka?
To jest ta sama, to jest ta sama kartka.
No stary, a czy ty nie, nie robiłeś nic, no?
Patrz.
Stary, nie, nie zginałeś się od tak?
Zobacz, to jest ta sama.
Nie wiem, cokolwiek?
Kurna, no nie wiem, stary, nie pamiętam. A ty kogo widziałeś tam na dworze?
Zrobiło się jeszcze zimniej i nagle zobacz.
Chłopaki, to jest
Zgasło światło całkowicie.
Jest zupełnie...
sprawka jego. Na sto procent.
Nie, Zipek...
Serio, serio.
Nie, to jest postać z filmu normalna.
No jak?
Nie musisz się tego bać. No ta chata już wcześniej była nawiedzona, więc robi się po prostu jeszcze bardziej, nie?
To co robimy?
I tyle.
Spadamy stąd?
Nie wiem, tak, spadam!
Spadamy! Dawaj! Szybko!
Dobra, widzowie, kurde, uciekamy, wychodzę, chowam się na, na balkonie. Jak coś, to będę stąd skakał, będę skakał tam w dół, jest w miarę git odległość, ale dobra, uff, tu jest chyba bezpiecznie.
Nie wiem, gdzie mam się schować, ale mega się boję, wszyscy się gdzieś rozbiegli i jestem tutaj zupełnie, zupełnie sama. Dobra, nie wiem, co mam robić i w momentach, kiedy nie wiem, co mam robić, a się boję, chowam się do szafy.
O kurna, co jest grane? Dobra, gdzie się schować? Yy, może tutaj w sumie? W tym kiblu? Tu jest zarąbiste miejsce. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie znajdzie.
Ogólnie z tym domem jest coś cały czas nie tak, także mam nadzieję, że wszyscy się schowali. Ja się schowam tutaj na basenie. Tam są jakieś krzaki. Dobra. Tu się schowam. Ktokolwiek to nie będzie, to raczej mnie nie znajdzie. Mam tutaj dobry punkt widokowy. Jestem za ogromnym krzakiem. Zawsze się mogę wychylić i zobaczyć, co się dzieje, nie?
Paweł, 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 budź się. Paweł, budź się, stary. Wstawaj, wstawaj, wstawam. Stary, jest jakaś akcja gruba, nie?
Co?
Jakiś upiór chodzi nam po chacie, nie?
Weź przestań.
Dawaj. Dawaj, wstawaj, kurde.
Dobra.
Musimy, stary, wszystkie okna musimy sprawdzić, nie? I wszystkie lustra też musimy pilnować się mocno bardzo.
Ej, dobra, nie mam pojęcia, gdzie się schować, ale ej, tutaj ona się na bank pojawi. Dobra, za kanapę, za kanapę. O, widzowie, zobaczcie. Ja pierniczę, po kogo ona teraz idzie? Chyba mnie nie zauważyła. Słyszycie? Jest już chyba prawie na górze. Dobra, wchodzę tutaj i po prostu już tutaj zostaję.
Ej, słyszę czyjeś kroki. O kurna, o kurna, o kurna. Tu jest jakaś postać powalona. Odchodzi, odchodzi. Nice. To coś sobie poszło. Idę szukać chłopaków, bo ja się boję tutaj być sama.
Nie wiem, czy już wychodzi.
Czy nie? Szczerze mówiąc, bardzo ucichło. Ale to nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Chłopaki, czy żyją, czy właśnie wręcz przeciwnie. Nikogo nie widzę. Tutaj. Ej, co jest? Co ja... Co ja tam widzę? O, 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 a, a, co jest grane? Gdzie ja? Uciekać. Yy, dobra. Wiecie co? Tak szczerze mówiąc, to ten tunel to i tak było najlepsze miejsce ze wszystkich. Chowam się do środka. Okej, jestem schowany. Nie wiem, czy to jest na pewno najlepsze miejsce do schowania się, ale w sumie, obczajcie widzowie, jest mega wygodnie, bo jestem na jakichś materacach. Przeczekam, aż będzie się uspokoi, usłyszę jakiś krzyk na dworze i wtedy wyjdę.
Podejdźmy do końca, stary, żeby wszystko widzieć, nie? Dobrze.
Dobra, dobra.
Paweł! Paweł!
Co to jest? Co to jest?
Paweł, uciekamy, dawaj!
Co to było, stary?
Dobra.
Co to było? Ja pierdzielę.
Jakaś zakonnica. Dobra, ej, wróćmy tam, stary, może uwięzimy.
Oszalałeś? Wrócić tam?
Stary, uwięzimy ją na tarasie, no.
Nie idzie. Do chłopaków idziemy, proszę cię, nie, nie.
Uwięzimy ją na tarasie, dawaj, chodź, patrz, patrz. Czekaj, czekaj, wystawię kamerę, zobacz najpierw, nie? Dobra, nie ma jej tam, nie? Dawaj, dawaj, dawaj.
To jest pułapka, to od razu czuć.
Dawaj, dawaj, zobaczymy na tarasie.
Czemu ja pierwszy? Jesteś silniejszy.
Dobra, dobra. Idź, idź, stary. Dawaj, skoczymy na trzy, cztery, stary, na ten. I okrzykiem, okrzykiem głośnym, nie? Trzy, cztery. Aaaa! Dobra, stary, wróćmy do chłopaków, nie? Bo ja serio nie wiem. Paweł! Paweł, ona tu jest! Ona jest tutaj!
Już!
Dawaj, dawaj!
Już!
Skaczemy, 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 stary!
Ej, ktoś się zbliża? Kto to jest? Podejdę bliżej. Ej, to była jakaś kobieta. To była jakaś zakonnica? Nie, to jest ta zakonnica z tego obrazu Zipka. Zipek, ja ci tego nie wybaczę, nie? Po co otwierałeś ten włas? Teraz mamy taki problem. Nie, ja nie wiem, jak z tym walczyć, serio, nie? Poszła już? Słuchajcie, jest czysto, nie? Dobra, idę do chłopaków, nie mamy zasięgu. Nawet nie wiem, gdzie mogą być wszyscy teraz, nie?
Ej, dobra, ona tu idzie. Jest, widzowie, ona tu jest. Ej, zniknęła. Nie ma jej. Rozpłynęła się bez śladu. Dobra, ja idę powiedzieć to chłopakom. Muszę ich znaleźć. To lecimy, muszę znaleźć kogokolwiek. Ej, co to jest? Ej, to się... To... Ej, Zipek, co ty tu robisz? Nastraszyłeś mnie!
Co jest grane?
Co ty tu robisz?
No schowałem się.
Wychodź stąd, chodź!
Dobra, wychodzę.
Co ty tam robiłeś w ogóle?
No schowałem się, myślałem, że znajdę, nie wiem, jakieś odpowiedź czy coś w tym stylu, wiesz o co chodzi. Dobra, lecimy po resztę.
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Tylko żeby jej tutaj nie było nigdzie.
Doma.
O, dawajcie, gdzie jest reszta?
Nie wiem, dopiero wyszłam z szafy.
O, stary, ten kolejny się znalazł.
To co jest to wy? Ej, ogólnie nienawidzę cię teraz tą zakonnicę.
Stary, ale mi to wy nie wierzyliście.
Była na basenie, stary, sekundę temu.
Tak, tu zamykaj. Dobra, czyli jest na basenie.
U mnie.
Co, gdzie była?
U ciebie też była? U mnie też była, ale to chwilę temu.
U mnie była na basenie przez ciebie, bo znalazł jakąś pieprzoną kartkę na górze na strychu.
Dobra, czyli u wszystkich była. Słuchajcie. Dobra, chłopaki, ona jest pewnie wszędzie.
Co chłopaki?
Idziemy szukać reszty. Dawajcie. Jest tu kto? Co to było?
Ej,
Co jest grane? Ernest!
Ernest!
Ernest? Chłopaki! Ej, co jest grane?
O, stary, skakaliśmy z góry, z balkonu i wybiłem sobie bark, ale Paweł mi go nastawił, także już jest stary, wszystko.
Dobra, chłopaki, teraz mi wierzycie? Co robimy?
Kurna, niestety ci wierzę. Mam nadzieję, że nie jest to zamieszany twój brat Pipek.
Uciekajmy z chaty.
Uciekamy? Serio? A co z pozostałymi nocami?
Jedźmy stąd, nie wiem, jedźmy stąd.
W sumie...
No co, chcesz pozostałe noce spędzić z tą zakonnicą?
No nie.
Słuchaj swojej kobiety.
No dobra, czyli spadamy. Kto ma kluczyki? Idziemy?
Musimy.
No to dawajcie, no. Dobra. Dawaj, szybko, szybko. Czyli jednak była nawiedzona ta chata. Od samego początku.
Ale pytanie, czy była nawiedzona po prostu, czy ty ją nawiedziłeś?
Stary, przecież znalazłem to coś w tej, tej dziurze.
Tak, stary, dopóki, dopóki tego nie znalazłeś, to było wszystko okej, nie?
I to musiało tam być od samego początku. No. Nieprawda. Były dziwne rzeczy w, przecież w poprzednich odcinkach.
Miłosz, jeden komunikat. Wszyscy wyszli, przestawili rzeczy, a Paweł nawet nie wziął butów.
Stary, jedźmy już stąd po prostu, nie?
No dawajcie, dawajcie, ruchy, ruchy, ruchy! Dobra, spadamy. Uwaga. Ej, co jest? Co jest grane? Ej!
Zipek!
To nie ja! To nie ja, to fura!
Odpalaj furę!
Ale to nie ja!
No jedźżeż!
Chłopaki, serio! Dobra, no już no!
Zapalaj, zapalaj!
Ej! Co jest grane? Ej! A, dobra, cofamy, cofamy, cofamy!
Cofaj, cofaj, cofaj!
Dawaj, dawaj!
Lewo, lewo, lewo!
Jak lewo?
To drugie lewo, drugie lewo,
Zipek, lewo!
Lewo!
drugie!
Które lewo? Dobra, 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 sorry!
Drugie lewo! Nic nie idzie.
Dawaj z powrotem na chatę!
Ale po co na chatę?
Nie wiem, no bo teraz ona jest tutaj.
Nie, nie na chatę.
Zipek, czy ty masz przy sobie tą kartkę i dlatego się pojawia tutaj?
Tak. Nie mam! Nie mam! E, zostawiliśmy ją w kuchni.
To co ona tu robi?
Gdzie?
No ta zakonnica tutaj, co ona robiła?
A nie wiem! Stary, nie mam pojęcia.
Dobra, ale co robimy, jak wracamy na chatę?
Nie wiem.
Przecież on tam też może być, no! Zipek, ostatni raz gdzieś z tobą jadę.
Ale o co wam chodzi? To nie jest moja wina!
A ja ostatni raz to sprawdzam
Ja...
Ty znalazłeś tą kartkę!
katakumby.
No wiem o tym, ale no było ciekawe, co nie chcieliście, żeby ktoś sprawdził tego?
Nie!
Stary!
Musimy się pozbyć tej kartki, no.
Dobra, gdzie jest ta kartka? Gdzie ona została?
Nie wiem.
Na stole gdzieś.
Ogólnie jest jedna, jedna rzecz, o której wszyscy powinni wiedzieć, jest druga dziesięć.
Myślicie, że dobry pomysł, żeby ją podpalić?
No nic nie widzę.
Znajdźmy ją i podpalmy.
Serio? Myślicie, że wystarczy to spalić?
Ja bym to spaliła.
A gdzie ona jest?
Jest!
Gdzie? Gdzie? Co jest grane?
Tutaj! No.
Dobra, macie zapalniczkę? Dawajcie, bierzemy.
Zrywaj to od razu!
Od razu jej...
Oby to wystarczyło. O kurde, o stary. O, myślicie, że to o to chodziło?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Jeżeli się nie pojawi, to chyba tak.
O boy. Oby to przestało. Widzowie, miejmy nadzieję, że to jest koniec już zakonnicy w naszym domu. Co, do zobaczenia w następnych odcinkach. Nie przegapcie pozostałych odcinków na pozostałych kanałach, czyli na Jasz Tricus, na Wiktor oraz na Tricusie. Do zobaczenia. Cześć. Widzowie, pamiętajcie, że odcinki z Grecji pojawiają się codziennie na czterech różnych kanałach, a kolejny pojawi się na kanale Wiktor pięć tysięcy. Subskrybujcie, żeby niczego nie przegapić.